Dzień dobry, dziś jesteśmy w gabinecie burmistrza. Co tym razem?
Tym razem rozstrzygnięcie konkursu krówkowego. Podczas Dni Obornik częstowaliśmy Państwa krówkami. Każda krówka to jeden numerek, które teraz będziemy losować. W nagrodę mamy co? 7 nagród, 2 soda streamy i 5 dzbanków do filtrowania wody. Zaczynamy. W puli numerów od 1 do 1000, losowanie bez powtórzeń. Wyznaczam pierwszy numer. 243, pierwszy soda stream. 374, 379, 227, 669. To był pierwszy dzbanek. 417, 346, 820. I to był piąty dzbanek. Osoby, które posiadają kartki opakowania po krówkach z takimi numerami, serdecznie zapraszamy do Biura Promocji Urzędu Miasta, to jest budynek C, ulica Trzebnicka. Wszystkiego dobrego, gratulujemy zwycięzcom, dziękujemy za Państwa udział w Dniach Obornik. To było wielkie, kolorowe, fantastyczne święto.